Co? Siemanko, dzisiaj nagrywam, sprawdźcie na mojej unit, są potężne. Tytan T V Man, Tytan, y, Tytan Speakerman, kamera helikopter, y, helikopter, Lerch, Scientist, Cameraman i Speakerman. No ten Speakerman mi nie pasuje, ale y, ale no, Equip best i kliknę go, aby, aby po prostu lepiej wam było. No, myślę, że to jest słabe. O, Titan T V Man, a ja chcę Titan Speakermana, bo to jest Titan Speakerman od brata. E, pożyczył mi na chwilę. Jak wróci, no to mi, no to ja mam oddać. Ale mam mało procent. A więc nie wiem, czego sobie zostawię na kiedyś, ale na pewno nie, bo on się wkurzy. A więc narka.